Przede wszystkim ogromne gratulacje, wygraliście, wygraliśmy z L K S-em w ostatnich minutach. Miałeś spory wkład w tą szaloną końcówkę. Jakie są twoje odczucia po tym meczu?
Mm, no na pewno <clears throat> ogromne szczęście, szczególnie, że w końcu jako drużyna, w końcu, że tak powiem, docisnęliśmy przeciwnika i zapunktowaliśmy, bo dobrze wiemy, ile punktów zgubiliśmy, bo mieliśmy przewagę, bo cisnęliśmy, bo dominowaliśmy, ale nie zawsze brakowało tych konkretów, żeby, żeby po prostu zdobyć te trzy punkty, tym bardziej dzisiaj to, to cieszy.
Byliście skuteczniejsi w drugiej połowie. Co się stało w szatni?
A szczerze to nic właśnie, był duży spokój. Wiedzieliśmy, że musimy być cierpliwi, żebyśmy nie śpieszyli się, bo kilka razy, szczególnie grając właśnie w domu, jak się zaczynaliśmy śpieszyć, to, to, to nie wychodziło, traciliśmy swój styl i, i mieliśmy z tym problem. A właśnie w szatni był duży spokój, bo wiedzieliśmy, że jak będziemy kontynuować to, co, to, co robiliśmy w pierwszej połowie, to sytuacje były, tylko brakowało konkretów, no i koniec końców udało nam się strzelić jedną i drugą.
Rozumiem. Drugi mecz z rzędu zostajesz zawodnikiem meczu. Czy w meczu z Legnicą też planujesz zdobyć nagrodę?
Eee, to na pewno, na pewno bardzo miłe <clears throat> eee, zostać wybrany wśród kibiców, ale chyba najbardziej będę się cieszyć, jeżeli po meczu z Legnicą będziemy mogli sobie dopisać kolejne trzy punkty.
Tak właściwie z Polonią, moja pomyłka. Chciałbym Ciebie zapytać jeszcze o to, od dłuższego czasu Wisła stawia na młodych zawodników, na przykład Kutwa w obronie, Letkiewicz w bramce. Chciałbym się Ciebie zapytać, jaki wkład według Ciebie młodsi zawodnicy wnoszą do drużyny?
<clears throat> No na pewno e, nikt nie gra za darmo. <clears throat> To, że są młodzi, to nie, to, to, to nie, to nie było spowodowane tym, że, że grają. Na pewno wywalczyli sobie ten skład e, w treningu, pokazują to w meczach i e, no, odpowiedzialność spoczywa na całej drużynie, wiadomo, e, tym młodym trzeba pomagać, e, trzeba w tym trudnym momencie pokazać charakter i wziąć odpowiedzialność, ale bardzo mnie to cieszy, że czy Letki, czy Kutwi, czy, czy Dudi, e, czy chłopacy, którzy wchodzą z akademii, e, no naprawdę nie odstają, wręcz e, wnoszą jakość do drużyny i, i o tyle, ile będą tą jakość dalej, dalej wprowadzać, to, to będą grać i widać z meczu na mecz rosną i na pewno będziemy mieli wiele pożytku z nich jeszcze w przyszłości.
Widać, że ich wspierasz, a chciałbym Ciebie jeszcze zapytać o wsparcie kibiców. Pomimo zimowej aury pojawiło się ich ponad siedemnaście tysięcy. Co myślisz o dzisiejszym dopingu?
E, no to już e, powtórzę się, ale mm, granie przy Reymonta, przy, przy takiej publiczności to nie jest, e, to nie jest normalnie spotykane w pierwszej lidze. E, szczególnie dlatego, że jesteśmy w pierwszej lidze, to duży szacunek dla kibiców, bo wszyscy wiemy, gdzie, gdzie jest miejsce Wisły, jest w Ekstraklasie, ale, ale e, no, wspierają nas w każdym meczu i dla mnie dzisiaj naprawdę wyjątkowy moment, bo nie jestem długo w klubie, a, a skandowanie przez cały stadion e, nazwiska i imienia po meczu było to coś wyjątkowego dla mnie i na pewno e, z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować kibicom, bo, bo to dużo dla mnie znaczy. Cześć, cześć.
<laughs> Ostatnie pytanie chciałbym Ci zadać. Co najbardziej Cię motywuje w zdobywaniu dalszych osiągnięć, takich jak nagroda zawodnika meczu czy upragniony awans do Ekstraklasy?
Co mnie motywuje? No, <laughs> robię to, co kocham i, i sprawia mi to radość. I e, ta motywacja jest e, nie tylko w meczach, e, zaczynając od treningów. Jeżeli, jeżeli się ma pasję i kocha się to, co się robi, to, to później się przekłada to na mecze. I ja się bardzo cieszę, że, że e, udaje się to pokazywać e, przede wszystkim w meczach i mówię, to dopiero początek. Jeszcze jest długa droga przed nami i, i igrzyska zimowe jeszcze trwają. Na wiosnę się będziemy szykować dopiero w Turcji, więc, więc jeszcze Puchar Polski, ważne mecze w lidze, żeby zapunktować i mieć fajne, spokojne święta jako my piłkarze i też, żeby dać te spokojne święta naszym kibicom.
Super, dziękujemy i życzymy powodzenia w Warszawie.
Dzięki bardzo.